Zawsze, kurwa, idź po swoje. Nie oglądaj się na lewo, nie patrz na prawo. Nie słuchaj zawistnych mord, które szczekają, bo same nic nie osiągnęły. Nie przejmuj się tym, co oni pieprzą, bo jedyne, co potrafią, to pierdolić bzdury, byle cię zatrzymać. Im gorzej ci życzą, tym bardziej wiesz, że jesteś na dobrej drodze. Wiara w siebie to już wygrana. To pierwszy cios, który rozwala wszystkie wątpliwości. Jak wiesz, czego chcesz, to świat nie ma innego wyboru, musi ci to oddać. Reszta to formalność, papierkowa robota. Proces, nie problem. Nie pytaj, czy dam radę. Ty już jesteś gotów. A jeśli ktoś mówi, że nie dasz rady, to tylko dlatego, że on sam nigdy nie miał jaj, żeby spróbować. Rób swoje. Idź po swoje. Weź to, co twoje. Bez przepraszania, bez zwalniania, bez pytania o pozwolenie. Ten świat nie należy do potulnych. Ten świat należy do tych, którzy mają odwagę sięgnąć po swoje.
Always remember us this way.